Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, jest czwartek, godzina piętnasta i jeżeli tak jest, no to wiadomo, że kanał Pogromcy Betów właśnie wypuścił film i dzisiaj będziemy sobie typować. Ja jestem Patryk i dziś gramy czwarty próg progresji, bo jeżeli zobaczycie właśnie to, co dzieje się, to, co działo się wczoraj na ekranie, no to próg progresji numer trzy nie siedzi. Za dużo goli w meczu Barcelony z Athletic Bilbao. A jeżeli chodzi o kupon specjalny, no to jak najbardziej na zielono. E, także możemy się pochwalić trafionym kuponem z wczoraj. Mecz konkursowy, który będziecie dzisiaj obstawiać w komentarzach, to Liga Turecka. Wybrałem Ligę Turecką, mecz na szczycie właśnie tej ligi, ponieważ dzisiaj nie jest, nie ma zbyt dużo spotkań w najwyższych ligach piłkarskich, dlatego Fenerbahce kontra Alanyaspor. Ten mecz obstawiacie dokładny wynik wraz z minutem, minutą pierwszej bramki i nickiem z Betclica. Pierwsza osoba, która trafi ten dokładny wynik, będzie najbliżej minuty pierwszej bramki, zgarnia pięćdziesiąt złotych na swoje konto właśnie od betclic. Jeżeli jeszcze nie macie konta na betclic, to załóżcie je z kodem B E T Y pięćdziesiąt, a wasz pierwszy zakład za pięćdziesiąt siedem złotych, jeżeli okaże się nietrafiony, to zostanie wam zwrócona stawka pięćdziesiąt siedem minus dwanaście procent podatku, czyli pięćdziesiąt złotych na wasze konto główne, więc możecie to wypłacić, grać dalej razem z nami, to jest wasza decyzja. Link oczywiście macie w opisie filmu, zachęcam do rejestracji. Zerknijcie też na naszego Instagrama, jeżeli nie macie aktualnie czasu obejrzeć odcinka, który wychodzi o piętnastej, a jeżeli macie czas obejrzeć odcinek, jeżeli, który wychodzi o piętnastej, to kliknijcie lajka i zostawcie suba, żeby nie ominęły was kolejne filmy, które jak zawsze codziennie o piętnastej. Link do Instagrama oraz do grupy na Facebooku macie w opisie filmu. Chciałbym jeszcze zaznaczyć, że właśnie podłączyliśmy e, link do Excela, w którym możecie zobaczyć, jak nam idzie progresja od samego początku kanału i ile na niej zarobiliśmy. Też właśnie w opisie filmu to link do tego Excela. Ok, zacznijmy więc stawiać pierwsze spotkanie, na, pierwszy typ na progresji to spotkanie z Ligi Portugalskiej. Nacional gra ze Sportingiem Lizbona, czyli z liderem tamtej ligi. Oczywiście bezapelacyjnym faworytem tego spotkania jest Sporting. Aczkolwiek patrząc na poprzednie spotkania Nacional, to jest zespół ze środka tabeli, nie jest to zespół, który łatwo oddaje przeciwnikowi piłkę i łatwo dostosowywuje się do stylu gry przeciwnika. Oczywiście w tym spotkaniu będzie o to nieco trudniej, bo Sporting jest zespołem o klasę, jak nie dwie klasy lepszym, ale mimo wszystko uważam, że gospodarze powinni w tym spotkaniu powalczyć i powinni w tym spotkaniu utrzymać się przy piłce więcej procent niż czterdzieści jeden i pół, bo taki właśnie zakład sobie postawimy. Przechodzimy sobie w statystyki i tam zjeżdżamy sobie na posiadanie piłki gospodarzy powyżej czterdzieści jeden i pół procent po kursie jeden osiemdziesiąt dwa. Drugie spotkanie również pochodzi z Ligi Portugalskiej, a mianowicie jest to spotkanie pomiędzy Sportingiem Braga a Maritimo. Braga, czyli przedstawiciel Ligi Portugalskiej w Lidze Europy, na tą chwilę właśnie wyszli z grupy razem z Leicester. Bardzo dobrze radzili sobie piłkarze portugalscy w Lidze Europy w tym sezonie, w tej rundzie grupowej. Maritimo jest to zespół w tym momencie ze środka tabeli, ale jeszcze trzy spotkania temu zajmował on dolne części, dolne części ligi. Dwa zwycięstwa, jeden remis pozwoliły im, pozwoliły im na to, żeby znaleźć się właśnie tuż za plecami, tuż za plecami czołowych zespołów ligi. Liga jest bardzo spłaszczona, dlatego udało im się to tak szybko. Gospodarze, czyli Braga, w poprzednim spotkaniu uległa e, niestety liderowi, czyli Sportingowi e, Lizbona, e, więc w tym momencie mocno utrudniła sobie e, a walkę o e, miejsce premiowane grą w Lidze Mistrzów. Oczywiście w ten sposób, to takie spotkanie jak to dzisiejsze e, należy wygrywać, żeby do walki o Ligę Mistrzów się włączyć, więc e, zdecydowanym faworytem w tym spotkaniu są gospodarze. Tutaj nie ma żadnego ale. Mimo wszystko uważam, że Maritimo nie, nie ma tutaj nic do stracenia po tych dwóch wygranych i e, remisie jak najbardziej są w gazie i nie będą tutaj e, w tym spotkaniu nogi jak najbardziej od, odstawiać. Patrząc na poprzednie mecze gospodarzy, to e, zwycięstwa odnoszone e, no, w bólach, że tak powiem, w tym momencie w lidze. E, bardziej powiedziałbym, że do, do celu po trupach, e, bardzo dużo fauli, łapane bezsensowne czerwone kartki. I tak też myślę, że będzie w tym spotkaniu, gdyż jeżeli Maritimo strzeli i pierwszy bramkę, to Braga będzie musiała gryźć trawę, aby to spotkanie wygrać albo jakiś punkt z tego meczu wyciągnąć. Dlatego patrząc na to, ile fauli popełniają gospodarze w poprzednich meczach, popełniali gospodarze w poprzednich meczach, uważam, że liczba fauli gospodarzy powyżej piętnaście i pół w tym spotkaniu jest jak najbardziej prawdopodobna i tak sobie właśnie postawimy. jeden sześćdziesiąt cztery, co z kursem jeden osiemdziesiąt dwa daje nam łączny kurs dwa dziewięćdziesiąt osiem, czyli praktycznie e, trójeczka taką, jaką chcemy na progresji. Stawiamy sobie dzisiaj sto pięćdziesiąt złotych na progu numer cztery i czekamy, aż się zazieleni. Ok, zostaje nam więc pięćdziesiąt złotych na to, aby postawić kupon specjalny. <clears throat> Przechodzimy do Hiszpanii, a konkretnie do Pucharu Króla. W poprzednich spotkaniach bardzo dużo niespodzianek i nauczeni życiem nie będziemy sobie tutaj stawiać na faworytów, a oni tu jak najbardziej są, na przykład Valencia, Cadiz czy chociażby Huesca. Przechodzimy do spotkania właśnie tych ostatnich, a konkretnie Alcoyano kontra Huesca. Alcoyano Segunda Division, grupa bodajże pierwsza. W tym momencie w gazie zespół trzy zwycięstwa z rzędu. Huesca, no to wiadomo, dolne części Premiera Division. Uważam, że w tym spotkaniu obie drużyny strzelą gola po kursie dwa dziesięć, ponieważ w tym sezonie w Pucharze Króla jest bardzo dużo niespodzianek. Nie, nie umniejszam tutaj Huesce i uważam ich oczywiście za faworyta tego spotkania, ale e, gospodarze mogą tutaj zaskoczyć i bramkę chociaż jedną strzelić. Drugie spotkanie, bo sobie postawimy dwa spotkania na kuponie specjalnym, również pochodzi, pochodzi z Pucharu Króla, a konkretnie jest to spotkanie Pontevedra kontra Cadiz i e, faworytem w tym spotkaniu jest Cadiz, ale postawimy sobie tutaj z podpóreczką, czyli Cadiz i remis zwrot. dwa sześćdziesiąt dziewięć, taki mamy kursik na kuponie specjalnym. Wczoraj się udało, dzisiaj również stawiamy pięćdziesiąt złotych. No i czekamy, aż się zazieleni. Ok, to tyle na dzisiaj. Przypominam o Instagramie, przypominam również o grupie na Facebooku oraz zostawianiu lajka i suba. A ja się z wami żegnam i widzimy się jutro o piętnastej. Cześć!